Meldujemy się, pyk. A bo muszę zmienić tutaj nie na rower, tylko na skuter. Ale to muszę się zatrzymać. Jest tu kawałek parkingu i tym pozytywnym akcentem chciałbym się z wami, widzowie, przywitać w kolejnym odcinku. Ja wiem, że dawno mnie nie było i tutaj no nie chcę się za bardzo tłumaczyć. Może co nieco wam powiem, co się tam działo za kulisami, ale teraz skupmy się na tym, żeby się zameldować. Tutaj trzeba zmienić na motorbike. No i jesteśmy. Widziałem, że ta aplikacja się troszkę pozmieniała. Jakiś ten interfejs, to wszystko takie inne jest. No ja nie jeździłem na Glovo jakieś 3-4 tygodnie, coś takiego. Nie mogłem nagrywać przez ostatni czas, bo moja dziewczyna miała znowu wypadek, jak wracała z pracy. Złamała sobie rękę, miała operację tydzień temu. Wszystkie obowiązki spadły na mnie. Musiałem siedzieć w domu z naszą córką. No i potem też musiałem być w tym domu, no bo wiecie, jakiś pampers do przebrania, no różne rzeczy i cały czas musiałem być w gotowości. Strasznie chaotycznie wychodzi mi ten początek odcinka i powiem wam, że się tak dziwnie czuję. No bo jednak taka przerwa od nagrywania, 3-4 tygodnie, coś takiego, no to człowiek tak z sprawy wyszedł. Ale spokojnie, to się zmieni. Jest po operacji, ta ręka już doszła do siebie, czyli ona już może tam tego pampersa, czy tam jakieś inne rzeczy zrobić beze mnie. Już nie jestem aż tak bardzo potrzebny w tym domu, jak to było przez ostatnie 2 tygodnie. Ogólnie mamy już wrzesień, więc bye bye wakacje. Ja ogólnie i tak, widzowie, miałem w planach, żeby ten sierpień sobie no odpuścić, jeśli chodzi o to Glovo i o inne aplikacje. To jest taki miesiąc w ogóle, wakacje, to jest tak słaby okres, jeśli chodzi o deliverkę. No bo wtedy wiadomo, jest najwięcej chętnych, najwięcej kurierów wtedy jeździ. Tych godzin było naprawdę bardzo, bardzo mało. Z tego co patrzyłem w ten kalendarz, no to no była lipa, po prostu była lipa, widzowie, i ciężko było w ogóle upolować jakieś godziny. Więc postanowiłem sobie odpuścić jeżdżenie do końca sierpnia. Postanowiłem sobie w pełni poczekać na ten sezon jesienny, bo wtedy wiadomo, będzie najwięcej roboty. No i tak oficjalnie mogę już powiedzieć, że no tak powolutku można uznać za to, że ten sezon jesienny się już rozpoczyna. Mamy wrzesień, jeszcze jest ciepło, wiadomo, pogoda jeszcze będzie przez najbliższe tygodnie. No ale jak przyjdzie październik, listopad, no to wtedy już no tylko weterani jeżdżą, tak? No i taki właśnie miałem plan, więc widzowie, wracamy. Nie chcę nic tutaj obiecywać, że teraz filmy będą regularnie, no bo po co wam to mówić, skoro ja sam nie jestem tego pewien, ale jestem dobrej myśli, tak? Jestem teraz w pełni zmotywowany do tego, żeby jeździć i nagrywać, no bo czuję ten głód tego nagrywania, wiecie co mam na myśli. Jak się tak długo nie jeździło, no to się troszkę odpoczęło. No i taka, powiem wam, fajna energia jest po takim powrocie. Myślę, że powiedziałem to, co tam chciałem powiedzieć. Jeśli się troszkę, nie wiem, jakoś bardziej pewny poczuję, no to może poopowiadam wam więcej, co się wydarzyło przez ten czas u mnie. A teraz, widzowie, lecimy do Rumi, no bo tam widzę, że się pali coś na czerwono. No i przetestujemy sobie ten skuterek. Zapytacie, skąd mam ten skuterek? No to dostałem go do przetestowania od mojego partnera flotowego. Wprowadzili do swojej floty możliwość wynajęcia takiego skuterka. Opowiem wam to w dalszej części odcinka, no bo muszę sobie tam luknąć na taką małą ściągę, co i jak, bo wiem, że tam w niektórych miastach dopiero są one dostępne. A uwierzcie mi, że taki skuterek jest naprawdę bardzo fajny do dostarczania zamówień, zwłaszcza że jest to skuterek elektryczny, no to Co my tam na te paliwo, no paliwo wydamy, tak? Zasięg, jaki oferuję, to jest do 150 km. No ale wiadomo, jak to jest z tym zasięgiem. Myślę, że realnie takie 100 km da radę nim zrobić, ale to wszystko jest przede mną, żeby to przetestować. O, jest zamówienie. Chłopskie jadło na dzień dobry. Jakieś 5 dyszek, jakbym dzisiaj wykręcił, byłbym w pełni usatysfakcjonowany takim wynikiem, naprawdę. Paczka pampersów by była, ale brakowało mi tego powiedzenia, aby zarobić na pampersy. <laughs> Ile mam jeszcze do tego zamówienia? No podobno jest gotowe. No to idziemy odebrać. I to będzie 513. Dawno mi nie było w tej galerii. Jak w poprzednim mieszkaniu, jeszcze w Rumi, jak mieszkałem, no to do tej galerii miałem rzut beretem. I praktycznie codziennie się tutaj było. No a teraz tak okazyjnie. Dzień dobry, Glovo 513. Dziękuję. I to będzie ulica Radomska. 10 minut, 4,5 km prawie do przejechania. Ale grzeje tutaj. Masakrycznie widzowie, jakieś 30 parę stopni na pewno jest. Jakie tu mam jechać? Główną będziemy kierować, czy którędy? A, tam w lewo, to czemu? A, dobra. No właśnie o tym mówię. <laughs> Wyszedłem z sprawy, widzowie. Bo gdybym sobie lepiej spojrzał na nawigację, to bym pojechał sobie w ogóle inną drogą, a tak muszę tam jechać do tych świateł. Chociaż ruchu jakiegoś dużego tutaj dzisiaj nie ma. Jest w miarę dobrze, powiedzmy. Dobra, i tutaj w lewo. Jak odbierałem ten skuterek z biura w Gdańsku, Evelstar, no to on miał przejechane 2 km. No na dzień dzisiejszy jest 85 km, czyli 83 km ja nim zrobiłem, no bo wracałem nim z Gdańska wtedy. Jechałem z Gdańska do Redy. No i tutaj na miejscu sobie testowałem, jeździłem, ale to już oczywiście było bez kamery. Aha, czyli ja tam dołem mam sobie przejechać. Tutaj. 4 minutki jeszcze. No i pierwsze pieniążki będą już dzisiaj zarobione. A z tego co widziałem, to chyba jakieś 12 zł. Coś takiego było, nie? 11 chyba coś, z tego co pamiętam. No ale jak za taki dystans powinno być co najmniej z 16 zł. <laughs> Zimą takie stawki będą, dlatego się już tej, no okresu tego jesienno-zimowego nie mogę doczekać, kiedy te stawki na Glovo pójdą też w górę. No i będzie się opłacało jeździć w końcu za rozsądne pieniądze, no bo te stawki, które Glovo oferowało w te wakacje, to po prostu były tak śmieszne, że aż nie chce mi się tego komentować. Okej, tu jest moja klatka. Hops. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Pierwsze koty za płoty, jak to się mówi. I wpadło kolejne, zobaczcie, 18,40 do zarobienia. To gdzie ta dostawa będzie? Oż tam, zobaczcie, do góry. Uhu, ale dwie dyszki do wykręcenia, robimy to. No i teraz najważniejsze, gdzie to jest teraz wszystko? Zasady, promocje, portfel? No i gdzie się sprawdza teraz te... A nie, jest płatności chyba, tak?
No oczywiście. 14,35. O 15 zł prawie. Całkiem dobrze, co? No i teraz lecimy do Maczka. Tak się właśnie prezentuje skuterek. Wygląda jak taki typowy piździk, nie? Niczym się takim szczególnym nie wyróżnia. No oczywiście oprócz tego, że ma te zielone tablice, czyli jest to skuterek elektryczny. Lecimy do Maka. Wycieczka teraz dosyć solidna, bo stąd aż na Torekowo dosyć spory dystans, nie? A jeszcze dojechać do Maka? Łącznie, kurde, ile to kilometrów wyjdzie? Trzeba będzie to sprawdzić, bo jestem ciekaw. No dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy. Teraz moja kolej. No wolne, wolne. Rura. Powiem wam szczerze, że chciałbym mieć taki skuterek na wyłączność dla siebie. Kurde, fajna sprawa by to była. A jakie zarobki? Wiadomo, tam złotówkę, 2 złote, 3, nie wiem. Trzeba było odliczyć na ten akumulator, żeby go naładować, ale co to jest te 3 złote, żeby to naładować? Porównując to do na przykład skuterka spalinowego, no to w sumie nie mogę porównywać, bo ja nigdy nie jeździłem na, znaczy nie dostarczałem zamówień na żadnym spalinowym skuterze czy motocyklu. To tak średnio mogę się wam tutaj wypowiadać w kwestii spalania, ale może ktoś z was, widzowie, jeździ sobie skuterkiem, motocyklem, Glovo dostarczacie zamówienia, to dajcie znać w komentarzu, jak to wygląda w kwestii tankowania, ile tam wydajecie na paliwo średnio, bo sam jestem ciekaw, jak to właśnie wygląda w kwestii wydatków na paliwo, że widzowie, jeśli ktoś z was śmiga sobie na skuterku, no to dajcie znać w komentarzu, ile was to dziennie czy tam tygodniowo średnio wychodzi. Zdążę? Łatwo. Ale to jest droga krzywa, ja pierdzielę, normalnie wyrżnąć się idzie, powiem wam szczerze, tak jest tutaj wydrążone przez te koła. Idziemy do Maczka, zobaczymy, czy coś się tutaj pozmieniało pod moją nieobecność. Cześć. 676. Dobra, dziękuję. Potwierdź odbiór, ulica Prosta i tam mamy, widzowie, 16 minut, łopanie, 7,5 kilometra. No całkiem spory dystans, nie powiem. Jedziemy, 16 minut. To co, widzowie, ja cisnę, a wy teraz zobaczycie timelapse tej mojej podróży. No i powolutku się zbliżamy. Tutaj właśnie chciałbym się włączyć i powiedzieć, no bo no teraz już tego nie ma, ale co tutaj się w sezonie dzieje na tym skręcie, ja mieszkam właśnie tam u góry i no zdarzało mi się tutaj jechać samochodem niestety, <laughs> no to powiem wam szczerze, że potrafiłem tutaj pół godziny jechać. Od miejsca, gdzie tutaj jestem, tam do góry. Wszyscy jadą na Władka, na Hel, no ogólnie tam się jedzie nad morze w tym kierunku. No i powiem wam szczerze, że mieszkając tutaj w sezonie, no to jest dramat, jeśli chodzi o poruszanie się samochodem. No tak jak jest teraz, to jest bajeczka, zobaczcie, kurde, żadnych korków nie ma. No w samym końcu redy, widzowie. Fajny kursik, ale mam nadzieję, że opłacalny pod względem zarobkowym on będzie. No dwie dychy co najmniej powinno wyjść, nie?
O, jesteśmy, widzowie. Dzień dobry, proszę bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia. 18:41. No, powiedzmy, że jest dobrze. 32,76 póki co na godzinę. No ciężko będzie to utrzymać, no bo ja teraz muszę wrócić do Rumi, nie? Bo gdyby to było gdzieś w Rumi, no to pewnie byłaby dużo większa szansa na to, że wpadnie kolejne, nie? No dobra, widzowie, ja wracam do Rumi i widzimy się przy kolejnym. Mamy zamówienie. Azja Hanmy. No tak właśnie się spodziewałem, że w tej restauracji dostanę zamówienie. Kurde, to jest 18:03. Minęła godzina, nawet nie wiem kiedy. Fajnie się jeździ, naprawdę. No ale ta pogoda robi swoje, że jest ten komfort termiczny. Ej, ten kursik zrobię i będę miał coś koło 50 zł zarobione. Tam chyba było 38, tak? Tutaj 11 coś pokazywało. No czyli jak dobrze pójdzie, to tym kursikiem trzasnę 50 zł już. A tyle chciałem zarobić przez całą moją dzisiejszą zmianę. Że kurde, jestem zadowolony. Zobaczymy, co jeszcze ta godzina nam przyniesie, bo zapowiada się dobrze. Dojechałem. O, tutaj pakietowe zamówienie się zrobiło. Nawet nie wiedziałem kiedy. Czyli wieziemy dwa. 192 i 221. Dziękuję, do widzenia. I najpierw jedziemy na ulicę Cechową. Jakiś drewniany domek. Zobaczymy, czy będzie problem, żeby tam trafić. Mam nadzieję, że nie. Ja lubię pakietowe zamówienia, no bo wiadomo, zawsze to jest parę złotych więcej. W tym przypadku to już w ogóle będzie mi na rękę. I zobaczcie, taki piździk to jest idealna sprawa do miasta. Szybko się przemieszczasz, wszystko sprawnie idzie. Warunek trzeba się zatrzymać oczywiście. Hops, czego nie zrobił kierowca przede mną. I teraz, aha, w lewo. Tutaj. No i czekamy. O, co tu się stanęło? Zobaczcie, co tam jedzie na tej lawecie. Taki wypadek był, czy co? Wow. Masakrycznie to wyglądało. Jaki zgnieciony, ja pierdzielę. Jeszcze powiedzcie, że te światła wykrywają pojazd. A wiecie, jak to jest na motocyklu, nie? <laughs> Ciężko, żeby wykryło, ale chyba nie, tak mi się wydaje. Nie ma tutaj żadnych kamer ani nic, no ale dziwne, bo ci tu z lewa skręcają. A ja kiedy będę mógł pół godziny później? Ja dalej stoję jak coś. No dajcie mi to zielone światło. Coś tutaj jest nie tak ewidentnie. W końcu się doczekałem. I opierdzielę, jaka strata czasu. Szybciej by było, jakbym tam pojechał, gdzieś zawrócił po prostu, <laughs> niż tutaj stać, nie? No i dobra, gdzieś tutaj do końca drogi mam jechać. Jakaś instrukcja tam była opisana, za krzyżem, coś tam, coś tam. <laughs> Zobaczymy, o co tam w ogóle chodzi. Szukamy jakiegoś drewnianego domku. Tu jest krzyż, czyli za krzyżem w lewo. Okej. O. O. Tutaj. Jest drewniany domek, faktycznie.
192. Jakaś furtka, coś tam tego jest? O, idzie chyba pan. Tak, idzie. Dzień dobry. Proszę bardzo, uwaga, gorąco jest. Dzięki. Do widzenia. Jedno z głowy i teraz jedziemy z kolejnym. Gdzie to będzie? Ulica Młyńska. 3,5 km. No dobra, to rozpocznij i jadymy. Kurde, no fajnie mi się jeździ. Dobrze, że ten skuterek mam na cały wrzesień. To sobie pojeździmy, widzowie. Jeszcze nie raz. Ale taki fajny, sympatyczny wieczór się zrobił. Lubię takie wieczory. No dzisiaj to jest sama przyjemność z jazdy. I oby tak zostało już do końca. Tak patrzę, że nim się obejrzę, to już będzie koniec. Mamy godzinę już 18:16. A ja przypominam, że jeżdżę do 19. No chyba, że będą jakieś jeszcze wolne bloki. Zobaczymy. Ale tak szczerze to wątpię. Patrząc na to, co się działo ostatnio z kalendarzem, no to szczerze widzowie wątpię. Jeszcze jest za ładna pogoda, żeby to tak wszystko puściło. A zobaczycie, przyjdzie październik, listopad. Jak się pogoda już spierdzieli, będzie zimno. Wszystkie bloki będą wolne. Wtedy będzie sobie można wybierać godziny tako. Bo zobaczcie, dostawę mam tutaj na rogu, nie? A mi tam nawigacja każe jechać, zawrócić, tutaj tyłami przejechać. Po co? Jak sobie mogę tutaj w lewo skręcić, zobaczcie, jestem na miejscu. To chyba będzie ten blok przede mną. Dobra. I gdzie tutaj? Prawo. I szukamy dwójki. Dobra, zaparkuję sobie tutaj. Na chwilkę tylko. Mam nadzieję, że nikogo nie zdenerwuję tym faktem. A gdzie tu jest wejście do tego bloku? Nie mam pojęcia. Pewnie źle idę, co? Oczywiście, że tak. Pewnie tam od podwórka się wchodziło. Nie gadaj, że to tu było wejście do klatki, ale tak to wygląda chyba, co? Oczywiście. <laughs> Ja to bym pewnie cały blok 3 razy w kółko. Dzień dobry, proszę bardzo. Do widzenia. Potwierdzamy i patrzcie, jest kolejne. Biedronka tym razem, a na tym zarobiłem 16,81, czyli 49,57 już wykręcone. Patrzcie, kolejny bus na lawecie i też taki poskładany. To jakiś wypadek musiał być gruby. Patrzcie to. Ajajaj. Poduszka powietrzna cała w krwi była. No, coś nieciekawego się tam wydarzyło na pewno. Dawać, zbierać się, bo chciałbym zdążyć jeszcze na tym świetle przejechać. Uf. O, widzieliście? W ostatniej chwili. No, jestem na miejscu. Akurat gotowe do odbioru wskoczyło. I to jest 294. Dzień dobry, 294. Dobra, dziękuję. Melanż się szykuje, zobaczcie. 2 razy 0,7. Monsterki, dziki, sprajty. Pogotowie alkoholowe nadciąga. Gdzie jest paragon?
O, ale to ciężkie jest, ja pierdziule. Dostawa na ulicę Obwodową. O właśnie, teraz fajne jest to, bo mam plecak na plecach, nie? I on fajnie się teraz oparł na siedzeniu. Kurde, muszę sobie go poluźnić, jak jeżdżę na skuterku. I wtedy on tak fajnie będzie się opierał na siedzeniu, nie będą mnie plecy boleć. Wy mi to kiedyś pisaliście, jak jeździłem na skuterku poprzednio. I teraz już wiem, co mieliście na myśli. Ej, serio, jaka ulga, ja pierdzielę. Widziałem, że to będzie 8. piętro, czyli chyba wiem nawet, który to będzie blok. To będzie ten taki okrągły blok, nie wiem jak to nazwać, koło ronda na ulicy Obwodowej. Dosyć charakterystyczny budynek tutaj w Redzie. Pamiętam, że za pierwszym razem jak miałem dostawę, to się tak pogubiłem, bo tam nie mogłem znaleźć kompletnie wejścia. Mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. To byłoby tutaj. 26 numerek trzeba poszukać. O nie, to nie będzie tutaj, ej. Oho, zaczyna się. Chyba źle wjechałem, czekajcie, muszę sprawdzić. Chyba że to będzie ten tutaj po lewej budynek. Ej, to będzie ten, no. Mam nadzieję, ale tak stawiam. Jest. Trafiłem. O kurde, ale plecak jest ciężki. O pierdziele. Już mnie do tyłu przeważa. 8. piętro. Cześć. O, ale to waży, ja pierdzielę. Dwie flachy, tyle tam puszek było, tego wszystkiego. Lubię ten kask ze względu na to, patrzcie, tu, o, pyk. Fajne, nie? Dzień dobry. Jedna, proszę. O, i druga.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, do widzenia. I na dół. Jak tam w ogóle stoimy z czasem? Jest godzina 18:38, więc jeszcze, no na pewno jeszcze jedno zamówienie zrobimy. Dobra, potwierdź dostawę, pewnie tutaj w windzie mi tego nie... A, zrobiło. Okej. Tutaj zarobiłem 11 zł i 5 groszy. Czyli mam zarobione 60 zł ponad. Jest to o 10 więcej niż chciałem. Zobaczmy, czy jakieś godziny są wolne, ale szczerze wątpię. Środa. Nic niestety nie ma wolnego, zobaczcie. Tutaj weźmiemy sobie Nord. Jedna sesja jest wolna i od 22 do 23. Jutro jak to wygląda? Jutro, ej, bierę 18, 19, 19, 20, 20, 21 i 21, 22 sobie pojeździmy. Ej, pojeździmy sobie jutro właśnie tak. Od godziny 18 do 22. Zobaczymy, jak to o takich godzinach wygląda na Glovo. I skuterkiem oczywiście. Dobra widzowie, jadę i widzimy się przy kolejnym. Padło nam zamówienie i to jest Biedronka i to będzie ostatnie zamówienie na dzisiaj, także fajnie, że coś wleciało. I która to jest to Biedronka? Tutaj obok Lidla, czyli jak tu jechać do niej najlepiej? Czekajcie. Dobra, tędy pojadę, tak jak tu przyjechałem. Ale najpierw to wymienimy baterię w kamerze, bo mam lowa 16%, także zatrzymuję się, szybka wymiana baterii i lecimy odebrać to ostatnie zamówienie na dzisiaj. To jest ta Biedronka i zamówienia się odbierało, z tego co pamiętam, tutaj. W tym miejscu.
Okay, dziękuję. Odebrane. I to jest ulica... A to jest Agata Meble. Wejście z tyłu budynku ochrona. Do ochrony gdzieś mamy iść. <laughs> Okej, tego jeszcze nie było. Na główną wskoczyć. To się z głównej od razu zjedziemy, nie? O, jak miło. Dobra, udało się. I rura. Dobra, i od tyłu to bym musiał chyba tędy jechać. Dzień dobry. Proszę bardzo. Dostarczone. Odejdźmy sobie kawałek. O, na ten parking się udam. To potwierdźmy. No i sesja zakończona. Co za dzień. No, fantastyczny dzionek. I tutaj zarobiłem 10 zł 18 groszy. Łącznie wyszło 70 zł 80 groszy. Czyli to wychodzi jakieś 35 ponad złoty na godzinę. Więc jest naprawdę dobrze, widzowie. Jest bardzo dobrze. Czyli jak na środę to jest w ogóle fantastyczny wynik. To by było na tyle w tym filmie. 35 zł na godzinę udało się wykręcić, więc ja jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, co dzisiaj było. 7 dyszek na pampersy zarobione, a nawet i na dwie paczki pampersów. Fajnie jest móc w końcu wrócić, fajnie jest was widzieć tam po drugiej stronie monitora. Ja teraz będę robić wszystko, aby dodawać te filmy, aby nagrywać i tutaj nie chcę nic obiecywać, no bo po co? Bo nie chcę znowu nikogo zawieść. Będę robił tyle, ile jestem w stanie, a jestem zmotywowany do tego, żeby cisnąć z powrotem, żeby lecieć dalej z tymi filmami. Jest kilka fajnych projektów, które tam mam w głowie sobie przyszykowane. Na pewno tej jesieni będzie dużo do roboty. Zrobię wszystko, aby tych filmów było jak najwięcej. A ode mnie to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć.